Kampus Główny.
Rozmawiamy w naszym studiu z Michałem Kazanieckim ze Studenckiego Koła Astronautycznego Politechniki Warszawskiej. Cześć.
Cześć.
Wasza drużyna zakwalifikowała się do konkursu, jakim jest University Rover Challenge. Chodzi o tworzenie łazików. Wy taki skonstruowaliście.
Za każdym razem, jak rozmawiam na temat łazików, to pierwsze pytanie od takich osób niezorientowanych w temacie, co to jest? A na odpowiedź, że to jest łazik marsjański.
Czym jest łazik?
Drugie pytanie, a czy to poleci w kosmos?
Ludzie się pytali na przykład, ile czasu spędzacie w kole. To jest tak, że człowiek przychodzi, kiedy musi albo kiedy chce i na samym początku ileś tam w tym kole siedzi. I jeżeli siedzi jakąś taką małą ilość czasu, raz na tydzień wpadnie na 2 godzinki, coś tam musi poskrobać i sobie pójdzie, no to wtedy prawdopodobnie nic z tego nie wyjdzie więcej. Natomiast jak człowiek już zacznie jakoś więcej robić i tak siedzi i nad tym jakoś tak więcej pracuje i cały czas w tym kole siedzi i coraz więcej i w końcu wychodzi o tej 23 z budynku, to wtedy człowiek się tak jeszcze bardziej nakręca i jak już się troszeczkę więcej zacznie robić w tym kole, to to już jest takie perpetuum mobile i w pewnym momencie nie jest się w stanie przestać, to się po prostu mieszka na tym wydziale.
Łazik marsjański powstaje mniej więcej nieco ponad pół roku od samej fazy koncepcji, czyli pomysłu na to, jak taki łazik ma wyglądać, po projekt, po szczegółowe obliczenia wytrzymałościowe, następnie optymalizację, później budowa, no może nie tyle prototypu, co tego łazika. Do zaprojektowania czegoś to potrzebna jest wiedza i przede wszystkim wyobraźnia. No więc konstruktor musi przewidzieć jak najwięcej rzeczy, żeby nie było później niespodzianki, że coś jest ładnie zaprojektowane, ale jednak nie da się tego zmontować. Albo coś się stanie, bo łazik za bardzo się będzie trząsł, albo gdzieś wjedzie. Trzeba to wszystko poprzewidywać, to jest bardzo trudne.
Powiedzmy, że w tym momencie jest w stanie złożonym. On już teraz nie jest w kawałkach, na szczęście, bo wcześniej było tak, że był oddzielnie manipulator, oddzielnie platforma, jeszcze bez kół, a teraz on już jest rzeczywiście w jednym kawałku, z tą różnicą, że tam jeszcze jest niepodokańczany w różnych miejscach. Tylko że tego nie widać. My po prostu wiemy, że tu chcemy coś zmienić tutaj, ale jak ktoś tak patrzy z zewnątrz, to nie, no gotowy łazik, nie? Więc będzie jeszcze lepiej.
Jest noc z 18 na 19 maja.
Jest godzina 1:05.
Jest godzina 1:05, więc jest już 19 maja. Dzisiejszej nocy powinniśmy pakować łazika, ponieważ za niecałe 7 godzin przyjedzie po niego transport z UPS-a i powinien on już być gotowy, spakowany i w pudle. A zamiast tego stoimy teraz na trawie przed Instytutem Techniki Cieplnej i testujemy wiertło.
O, ale gryzie w ziemię.
Wow, dobrze.
To są ostatnie chwile tego pojazdu w Polsce przed zawodami. Oczywiście na ostatniej chwili ulepszamy wszystkie rzeczy. Dzisiaj pewnie będziemy pracować do nocy, żeby tu wszystko dopiąć na ostatni guzik. Pakowanie będzie też późnym wieczorem i w nocy, tak żeby rano cała wielka paka z tym pojazdem rozmontowanym na części była gotowa do wysyłki na lotnisko i do podróży do USA. Oby się nic nie zgubiło.
Dzień dobry, raz, dwa, raz, dwa. Słychać mnie chyba? Chyba mnie słychać. Siemano rodacy. Wita Państwa serdecznie komentator zawodów Marceli Gawryś. Jesteśmy na University Rover Challenge 2016. Jest tu 7 polskich drużyn. W stanie Utah, w Górach Skalistych, niedaleko miejscowości Hanksville. Jest to miasteczko około 200 mieszkańców, które na czas zawodów zwiększa swoją populację niemal dwukrotnie, bo przyjeżdża tu na czas zawodów około 300 studentów z całego świata.
Dobra, następna osoba. Przychodzi tu ktoś od tyłu? Niech ktoś popcha. W moją stronę. Dobra. Brawo!
Momentalnie żeście go złożyli.
<laughs> To tak. Ilość snu jest wystarczająca jak dla mnie, czyli przez ostatnie dwie doby spałem 4 godziny. W tym momencie walczę z manipulatorem. Dostaliśmy prosto z Warszawy najnowszą wersję softu. Teraz w Warszawie jest 3:30 w nocy, a piszę z kolegą, który siedzi i nam poprawia kod.
Welcome to the University Rover Challenge. This is our 10th year. This is our biggest year. This is our most exciting year. So welcome here.
Mamy dzień przed kwalifikacjami. Łazik wydaje się, że działa. Nie do końca w tej konfiguracji, w której planowaliśmy, ale co się powinno ruszać, to się rusza, co się nie powinno ruszać, to się nie rusza. I teraz przez cały dzień planujemy pobawić się jeszcze z testami. No i może nawet pójdziemy spać dzisiaj o jakiejś sensownej godzinie.
Tutaj niektórzy się śmieją, że Mars Society to jest takie NASA, które nigdy nie poleci w kosmos. <laughs> No jest w tym trochę prawdy, bo jest to po prostu organizacja zrzeszająca pasjonatów kolonizacji Marsa. Nie ma to zbyt wiele wspólnego jakby z praktycznym lataniem w kosmos, natomiast oni prowadzą fantastyczne badanie socjologiczno-społeczne, właśnie dotyczące przyszłej misji załogowej na Marsa. Stąd właśnie wybudowano tutaj na pustyni ten habitat, czyli taki jakby analog bazy marsjańskiej, taką udawaną bazę marsjańską, koło której odbywają się te zawody. Wygląda to mniej więcej tak, że do tej bazy przyjeżdżają sobie na 2-, 3-tygodniowe misje sześcioosobowe zespoły ludzi i udają, że są po prostu na misji w warunkach marsjańskich.
Wiem, że chcesz.
O, już tam wszyscy. Jak szybko jechać?
Na początku Mocno.
Tak jak ostatnio. Było dobrze.
Gotowi? Już!
Tak.
Jedźcie, jedźcie.
Musimy przejechać najpierw przez kilka bramek, później mamy zadane pytanie i musimy właściwie odpowiedzieć poprzez przełączenie jednego z czterech przycisków.
In the context of Mars Surface
RSL, co to za akronim?
Następnie jest krótki traversing, kilka przeszkód.
Spoko, spoko, jedziesz trochę wolniej niż ostatnio. Obróć się, tak?
W ostatnim etapie musimy przenieść cztery przedmioty do określonego pola.
Takie łaziki są robione po to, żeby pomagać astronaucie, gdy już ten astronauta będzie na tym Marsie.
Niżej,
Niżej, niżej, niżej, niżej.
Minimalizujemy to ryzyko. Każde wyjście astronauty z bazy marsjańskiej wiąże się z dużym ryzykiem. Po to są te roboty. On jest w stanie zastąpić astronautę.
Dobra robota. Skończył się czas.
Pierwszą semifinals to jest taki etap, w którym wszystkie drużyny na jakieś krótkie odcinki jeżdżą przez jakieś malutkie przeszkody. No i to eliminuje takie łaziki, które mogą mieć jakieś problemy, są w stanie wystartować czy coś. No do RS-a przychodzą ci lepsi.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, jesteśmy no wręcz pewni siebie, że przejdziemy do dalszego etapu, do RS Finals. Mieliśmy trzy próby. Pierwsze dwie próby tak naprawdę nie byliśmy zadowoleni, zawsze coś nie działało, maszt nam się oderwał i tak dalej, ale to jest nieuniknione. Ale trzecia próba, roznieśliśmy system całkowicie.
And our top seed, the highest score of the day. Congrats to Legendary, our returning champion from last
Jest okej.
Wiemy, jak ta pustynia wygląda. Tutaj naprawdę można spaść z wysokiej skarpy, można wpaść w wielki kamień. Trzeba być na to przygotowanym.
Staramy się w jakimś tam stopniu większym czy mniejszym zasymulować to, co będzie w przypadku tych zawodów, bądź jakieś troszeczkę trudniejsze zadania, jakieś wyjazdy terenowe. Patrzymy, co nie działa i staramy się robić tak, żeby nie działało mniej.
Ja sobie odpalam. Mi się wydaje, że jest inny komputer.
Jest. Zajebistego robota, żeście zbudowali. Jestem w szoku, naprawdę.
No, tylko to jest pierwszy raz, jak to działa.
A dobra, także wracając do tematu. Myślę, że tutaj rodzi się bardzo wiele talentów inżynierskich. No jestem przekonany, że będąc tu na tych zawodach miałem okazję poznać kogoś z przyszłej elity. Co najmniej kilkoro z nich to będą ludzie, którzy się odznaczą wybitnymi zasługami dla ludzkości w dziedzinie inżynierii szeroko pojętej. To jest dla studentów bardzo fajna okazja, żeby zwiedzić kawałek świata, ale przede wszystkim popracować w terenie, zrobić coś swojego. Zadaję takie pytanie, co ich najbardziej fascynuje w tym wszystkim, co ich kręci.
Zawsze to jest coś innego niż suche studia, gdzie tak naprawdę no, są rysunki i wzory, a nie.
Jakiś nastolatek chce zostać astronautą. Potem jego marzenia się weryfikują. Okazuje się, że zostać astronautą jest trudno, ale może robić roboty marsjańskie i chyba taka była moja droga.
Zawody są dla mnie dosłownie próbą samego siebie.
Jestem w stanie rozwijać swoje pasje.
I niesamowita przygoda, której finałem najfajniejszym jest właśnie zwycięstwo.
Ja nie chcę nic mówić, ale jakiś łazik, który brzmi jak bankomat.
Albo drukarka w kasie fiskalnej.
Ale wygrywa. Ale wygrywa.
Wyniki zaraz.
There was a lot of hard work and dedication that went into pulling things back together and getting your rovers running. And on course today, out here on the obstacle course task, we saw a tremendous amount of hard work paying off. There was a lot of success, so everybody should be very proud of what their accomplishments were. In third place, with 345 points from Poland, Continuum.
Może ja to wytrę, co?
Chodź do środka.
Third place, no brawo.
No, na podium!
Czarny koń zawodu.
Czerwony, czerwony.
Jak myślisz, dlaczego jest tak, że Polacy zdominowali te zawody? Co jest przyczyną tego, że jest na 30 drużyn, jest 1/3 prawie że z Polski?
1/3 drużyn, z czego prawie wszyscy są w czołówce.
Studenci, inżynierowie w Polsce są bardzo dobrzy i myślę, że udowadniamy to na każdym kroku.
Myślę, że Polacy walczą, nie poddają się nigdy. Nigdy nie widziałem, żeby żadna polska drużyna się poddała, nawet jak miała duże problemy. Całą noc siedzieli, cały dzień i starali się zrobić tak, aby działało.
Our first place team out of 500 points. We've got back-to-back champions, Legendary Rover.
To jest wspaniałe uczucie. To jest cały rok ciężkiej pracy, bez wytchnienia i udało się to obronić. To nie jest do opisania, naprawdę.
Jakie to uczucie obronić tytuł?
Niesamowite. Dobre. Chyba słowami się nie da tego wyjaśnić.
Congrats to all of the team. Great work.
To nie jest sukces pojedynczej osoby czy pojedynczego jakiegoś podzespołu. Wszyscy się na to spisali i gdyby nie każda osoba tutaj jest pojedyncza, ten sukces nie byłby możliwy.
Zawody University Rover Challenge 2016 właśnie dobiegły końca. Zwyciężyła, podobnie jak w zeszłym roku, drużyna z Rzeszowa. Drugie miejsce Amerykanie, trzecie miejsce drużyna Continuum z Wrocławia. Nikt się nie spodziewał, że debiutanci, drużyna całkowicie złożona z informatyków, programistów, przyjechała tutaj i zajęła trzecie miejsce. No niesamowite. Na piątym miejscu uplasowała się drużyna Raptors z Łodzi. Białystok, bo oni zajęli miejsce siódme.
Naszej recepty na sukces nie mogę zdradzić, bo musiałbym was zabić.
No i pierwszą dziesiątkę zamykała drużyna z Politechniki Częstochowskiej PCZ. W pierwszej dziesiątce mamy 5 polskich drużyn. W Warszawie niestety się nie udało, no zupełnie niefortunnie im poszło niestety. No łazik im w ogóle nie odjechał z miejsca startu. No coś nie zadziałało, nie do końca wiadomo co. No i to jest właśnie częsty problem, o choroba, częsty problem tutejszych drużyn, że wszystko powinno działać, ale coś nie działa, nie wiadomo co. No i to jest jednak sport, może być różnie.
Is where we'll end. So far on this moon sky, hilltops on this sunrise.